Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Od sprawności poszczególnych części samochodu zależy bezpieczeństwo ruchu drogowego i życie ludzi. W szczególności do takich elementów należy przekładnia kierownicza, której stan powinien być stale monitorowany. Przyczyn usterek może być wiele, ale najczęstsza jest zużycie uszczelki olejowej przekładni kierowniczej, które można zdiagnozować na podstawie oględzin. Pojęcie uszczelki olejowej i jej rola w mechanizmie kierowniczym. Uszczelki olejowe to części zamienne, które zapewniają całkowite uszczelnienie połaczeń ruchomych i nieruchomych części samochodu. Chronią je przed różnymi negatywnymi skutkami, zapobiegają wyciekom płynu roboczego ze skrzyni korbowej kolumny kierownicy. Umożliwiają one swobodny ruch wału. Materiałem, z którego wykonana jest uszczelka olejowa przekładni kierowniczej, jest kauczuk butadienowo-nitrylowy ze względu na wysoki stopień odporności na działanie paliwa i elementów smarujących, w szczególności olejów, a także benzyny, ropy, parafiny, oleju opałowego. Odpowiednio dobrany element zapobiega wyciekom oleju i chroni podzespoły samochodowe przed dostawaniem się do nich elementów zewnętrznych. Kurzu, brudu, drobnych cząstek ściernych. Pęknięcie uszczelki olejowej może spowodować wyciek oleju z przekładni kierowniczej. Jeśli wyciek wystąpi, gdy samochód jedzie po stosunkowo prostej drodze, nie będzie to miało większego znaczenia. Jednak w przypadku konieczności skrętu, zwłaszcza gdy samochód jedzie z dużą prędkością, nie będzie to bezpieczne. Sprawdzanie stanu uszczelek olejowych przekładni kierowniczej. Jeśli kierownica trudno jest obracać na boki, gdy samochód jest w ruchu, a na asfalcie z przodu samochodu są ślady plam oleju i występuje podejrzany hałas we wspomaganiu kierownicy, konieczne jest sprawdzenie stanu przekładni kierowniczej. Przy dużym stopniu zużycia zamiast kilku kropel na asfalcie pojawia się już kałuża płynu smarującego. Jeśli płynu zbyt szybko ubywa w zbiorniku wspomagania, oznacza to problemy z uszczelka olejowa. Wyczuwalny zapach spalenizny również jest oznaka awarii. W takim przypadku konieczna jest pilna naprawa, która polega na demontażu starych części i montażu nowych uszczelek olejowych. Wymiana własnymi rękami. Jeśli uszczelka olejowa jest uszkodzona, należy ją natychmiast wymienić.
Zaleca się wymianę części raz na trzy lata, w tym okresie ulega ona całkowitemu zużyciu. Ważne! Jeśli wymiana jest przeprowadzana własnymi rękami, należy kupić część o tym samym rozmiarze, która będzie pasować do konkretnego elementu. Jeśli szczeliny nie będą pasować, wyciek oleju nie tylko się nie skończy, ale jeszcze bardziej wzrośnie. Przestrzeganie szeregu zaleceń pozwoli prawidłowo zainstalować uszczelkę olejowa. Przed rozpoczęciem montażu należy nasmarować powierzchnię. Uszczelka olejowa jest ostrożnie usuwana z opakowania ręcznie, podczas instalacji nowej części nie należy używać ciężkich przedmiotów. Do stukania produkty muszą być ustawione w jednej linii ze środkiem wału, przed włożeniem dławnicy do gniazda należy upewnić się, że jej temperatura odpowiada warunkom otoczenia, nie dopuścić do przedostania się smaru na krawędzie robocze, nie wolno ponownie instalować zdemontowanej dławnicy. Materiały i narzędzia. Do naprawy należy zakupić materiały i narzędzia, które powinny być zawsze pod ręką, i madło i stoł warsztatowy, parę plastikowych butelek. Śrubokręt lub wiertarka elektryczna, taśma malarska, strzykawka i metrowy łaz o tej samej średnicy na końcach, klucze, flemaster do oznaczania części, olej do wymiany w przekładni kierowniczej, uszczelka olejowa, której rozmiar musi odpowiadać rozmiarowi uszczelki zamontowanej w samochodzie, W D czterdzieści lub dowolny smar. Instrukcje krok po kroku. Wymiana uszczelki olejowej jest znacznie tańsza niż wymiana całej przekładni kierowniczej. Aby wymienić uszczelkę olejowa, należy zdemontować przekładnię kierownicza. Najpierw jednak należy zdemontować belkę wzdłużna z mocowaniami silnika, stabilizator, rurę wydechowa. Może być również potrzebny specjalny ściągacz. Najpierw należy odłaczyć przewód minusowy od akumulatora, jeśli jest poduszka powietrzna, należy odłaczyć zacisk plusowy. Po dziesięciu do piętnastu minutach odłacz wiązkę. Po usunięciu wszystkich części płyn jest spuszczany z układu. W tym celu łaz jest odłaczany od układu, a przy pracującym silniku kierownica jest obracana do oporu w jedna i druga stronę, usuwając w ten sposób płyn. Po spuszczeniu płynu konieczne jest obrócenie kierownicy do oporu w kilku podejściach. Następnie ustawia się ja w pozycji wyjściowej i zabezpiecza paskiem. Następnie należy odkręcić kilka śrub i nakretek, aby zdemontować zębatkę. Należy całkowicie odkręcić szynę. Ze względu na to, że wiele części jest ze sobą sklejonych, do odkręcenia draszków kierowniczych i śrub mocujących regulator potrzebna jest siła fizyczna. Za końcem szyny znajduje się pierwszy dławik, który jest wybijany młotkiem przez drewniana przekładkę.
Następnie wybijana jest druga dławnica. Wszystkie części S A wycierane sucha szmatka i ponownie montowane z nowymi uszczelkami olejowymi. Od jakości montażu zależy skuteczność naprawy, konieczne jest wykonanie pracy niezwykle starannie i zgodnie z instrukcjami. W trakcie pracy należy nasmarować elementy, aby montaż przebiegał łagodniej. Zmontowana szynę można zamontować z powrotem. Po montażu należy wlać nowy płyn i uruchomić silnik, aby go napompować. Jeśli problemy z układem kierowniczym ustąpiły, to wszystko zostało wykonane poprawnie. Po wymianie uszczelek olejowych zalecane jest wykonanie regulacji pochylenia koł, gdyż podczas prac związanych z demontażem belki mogło dojść do wypięcia regulacji. Oczywiście nie zawsze tak się dzieje, ale lepiej być ubezpieczonym. Zapobieganie. Aby uniknąć problemów z układem kierowniczym, należy przestrzegać pewnych zasad, starać się unikać podróżowania po drogach o złej nawierzchni, stale poddawać się przeglądom technicznym, które pozwala w porę zidentyfikować wszystkie problematyczne obszary samochodu. Bezwzględnie konieczne jest monitorowanie poziomu ciśnienia w oponach w celu zapewnienia pełnego działania układu kierowniczego. Podsumowując, układ kierowniczy ma bezpośredni wpływ na bezpieczeństwo jazdy. Dlatego uszczelkę olejowa przekładni kierowniczej należy wymienić na czas. Praca ta nie jest trudna i może być łatwo wykonana przez amatora. Terminowa eliminacja nieszczelności dławnicy może znacznie wydłużyć żywotność przekładni kierowniczej.